Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot, w szczególności witam wszystkie zodiakalne byki w czytaniu na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji oraz wyciągnę kartę radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moi kochani, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. I moi kochani, po lewej to, co Was czeka w tym miesiącu, w miesiącu październiku. Po prawej tło tej sytuacji, doprecyzowanie, przyczyny, to, czego nie widzisz. Natomiast tuż przede mną, w dolnej części ekranu, będzie karta rada dla Was, jak się zachować, na co zwrócić uwagę. Moi kochani, jeszcze jedna informacja, jako że po sąsiedzku nadal trwa remont, z góry Was przepraszam za wszystkie możliwe tutaj odgłosy. Mam nadzieję, że tego nie będzie bardzo słychać. Dobrze. Październik i znak byk. Październik i byk. Paź buław. Paź buław. Wisielec i karta śmierci. Dwójka pentakli. Karta świata i koła fortuny. Hmm. Ciekawie się tu szykuje. Że tylko rydwanu tu brakuje. Tak, żeby tu było jeszcze weselej.
Siódemka kielichów jako rada. Okej. Wiecie co? Ym... To jest bardzo ciekawa informacja, bo mamy troszeczkę takie energie mówiące o tym, że dowiecie się o jakimś zastoju, ale w zamian możecie dostać coś innego. Tak, w dużym skrócie, ja, ja nie lubię um, takich uproszczeń, ale tak tutaj wygląda, bo z jednej strony mamy tutaj konwersacje, informacje, tak, mamy tutaj ten rycerz, ten, przepraszam, paź buław zazwyczaj właśnie mówi o jakichś wiadomościach, o konwersacji, ale nie twarzą w twarz, tak? To są raczej wymiany poprzez es em esy, poprzez e-maile, poprzez komunikatory, poprzez portale randkowe również, bo to jest przestrzeń taka bardziej elektroniczna, tak? Tak. Tutaj ten rycerz buław zazwyczaj jest właśnie, takie ma tu znaczenie. Te informacje po prostu one do nas dochodzą, ale nie bezpośrednio, tylko jest do tego właśnie użyta jakaś technika. Dodatkowo mamy obok tego tą kartę wisielca i ten wisielec, no nie umówmy się, generalnie wisielec blokuje wszelkie zmiany. Tutaj obok mamy kartę transformacji, bo kartę śmierci, czyli bardzo prawdopodobne, że jeżeli w tym miesiącu będziecie mieli jakieś plany, to dowiecie się, że nie wiem, na przykład ten wyjazd, jeżeli macie zaplanowany jakiś wyjazd, tak, albo macie zaplanowane jakieś też y, takie plany związane, przede wszystkim bym się tutaj skupiał na jakichś planach życiowych. Może się okazać, że one tutaj po prostu nie, nie wyjdą, że przyjdzie do was informacja, że na przykład, nie wiem, jakiś kurs zostanie, jeżeli będziecie lecieć albo jechać, że coś zostanie odwołane, tak. Może być tak, że tutaj osoba, z którą tutaj mieliście coś współpracować w jakimś temacie, tak, czy też wyjeżdżać, czy też jakieś mieliście plany, może być tak, że po prostu to się tutaj nie uda, że dostaniecie informację, że niestety, ale nie jest to możliwe na przykład w danym terminie. Ale to ja bym tutaj za mocno, za mocno nad tym nie płakał, bo nawet jeżeli te plany pierwsze nie wypalą, dlatego że co prawda ta część tutaj mówi o tym, że bardzo długo mogliście na coś, na jakiś wyjazd, na jakieś tutaj realizację właśnie tych planów, czy, czy na tutaj mm, pewnego rodzaju zmiany czekać. I w związku z tym możecie w pierwszym momencie być troszeczkę, powiedziałbym, nie, niepocieszone. Ale niestety, no wisielec ma to do siebie, że on blokuje tak naprawdę wszystkie karty, które wokół siebie ma, tak, bo to jest po pierwsze arkana wielka, po drugie właśnie jest to karta mówiąca o zastoju, mówiąca o tym, że co prawda albo będzie tak, że dostaniecie informację, że albo to się nie uda, albo to się odwlecze w, w czasie. Oczywiście zadowolenia po waszej stronie prawdopodobnie nie będzie, natomiast ym, Ja bym się tutaj bardzo tym nie załamywał, jeżeli nawet jakieś tutaj plany, na które długo czekaliście, bo tutaj mamy kartę śmierci, a karta śmierci jest kartą transformacji, więc bardzo prawdopodobne, że długo nad tym myśleliśmy, długo do tego dojrzewaliśmy, że tutaj długo się na to nastawialiśmy, żeby tutaj coś zrealizować. No niestety, ale może tutaj dojść do tego, że no, w tym czasie, w którym sobie to zaplanowaliśmy, po prostu to się nie uda, że będzie trzeba to albo odsunąć w czasie całkowicie, tak, póki co na razie, albo przynajmniej na jakiś czas tutaj yy, przełożyć. Co więcej, mamy po drugiej stronie karty, które są bardzo pozytywne, bo wszystkie z nich <clears throat> mówią o nowej szansie, dlatego że mamy tutaj właśnie dwójkę monet, czyli kartę wprowadzania równowagi w dawaniu i braniu, kartę wprowadzania równowagi pomiędzy ważnymi dla, dla Was na przykład kwestiami, tak? Często to jest właśnie godzenie życia prywatnego z życiem zawodowym, układanie sobie też na przykład czasu na obowiązki i czasu na odpoczynek. Obok mamy kartę świata. Karta świata mówi o zakończeniu jakiegoś etapu. I na koniec mamy tą um, cudowną kartę koła fortuny, która mówi o nowej szansie na to, żeby jakiś etap zakończyć. Więc bardzo prawdopodobne, że wy tutaj dojrzewaliście do czegoś, coś chciałyście zmienić, zaczęłyście coś w tym, coś w tym temacie robić, byłyście już zdecydowane na coś, nie wiem, tak jak mówię, na jakiś wyjazd, na, na jakąś zmianę, tak, na jakąś transformację życiową. Okaże się, że to wam się w tym momencie nie uda, a pojawi się alternatywa, która może być nawet lepsza i bardziej obiecująca. Na przykład, nie wiem, jeżeli planowałyście gdzieś wyjechać w najbliższym czasie, w październiku urlop to już tak może, chociaż no ludzie teraz cały rok jeżdżą na urlopy, tak. Ale bardziej bym tutaj widział, nie wiem, może jakąś zmianę pracy, albo na przykład wyjazd gdzieś zagraniczny, na przykład związany z, też właśnie z pracą, z obowiązkami. Jeżeli tutaj się nastawiałyście, dostaniecie informację, że, że no niestety, ale się nie uda, albo ktoś się tutaj z jakiejś współpracy wycofa, to widać, że albo pojawi się coś samo tak naprawdę alternatywnego, albo bardzo łatwo coś innego, lepszego znajdziecie, bo koło fortuny właśnie mówi o tym, że pojawia się szansa od losu, pojawia się coś innego, pojawia się coś intratnego, coś, z czego my jesteśmy zadowoleni, ale z czego, jako że jest to koło fortuny, trzeba będzie skorzystać prawie że od razu, tak? No oczywiście trzeba się zawsze zastanowić, bo nie powinniśmy niczego brać w ciemno, tym bardziej, że mamy tutaj kartę radę, ale to koło fortuny właśnie mówi o szansie od losu, z której trzeba, w którą trzeba raczej w miarę szybko wejść, tak? Nie, nie, nie można zbyt długo czekać, trzeba się zastanowić na szybko, posprawdzać wszystko, bo o tym też mówi to koło fortuny, że żeby tutaj niczego w ciemno nie brać, a później pójść właśnie w, po to, żeby z tego skorzystać. No i karta świata właśnie mówi o tym, że ta szansa od losu będzie oznaczała zamknięcie jakiegoś etapu, także jeżeli, nie wiem, w waszym życiu w tym momencie, zresztą jeszcze jedną rzecz tutaj może oznaczyć, bardziej z życiem prywatnym, to zaraz sobie do tego przejdziemy, ale jeżeli tutaj chodzi o sprawy zawodowe, to bardzo prawdopodobne, że od dłuższego czasu planujecie na przykład zakończyć współpracę i coś sobie już alternatywnego znalazłyście, tak, żeby tutaj zakończyć współpracę swoją obecną. Wreszcie się zdecydowałyście, bo karta śmierci może mówić właśnie o takiej wewnętrznej transformacji, o tym, że się wreszcie odważyliśmy i tu nawet na początku nie wyjdzie, to coś innego, intratnego się pojawi i dzięki temu ten etap, który chciałyście zamknąć, i tak zostanie zamknięty. Dodatkowo właśnie ta dwójka um, pentakli może mówić o tym, że ta, um, ta opcja będzie dla Was bardziej korzystna i um, może być tak, że to, co wcześniej planowałyście, tak, co rozważałyście, bardziej by było dla Was absorbujące, tak, bardziej by tutaj wprowadziło, wprowadzało pewnego chaos, a ym, chaos tutaj do Waszego życia, a ta alternatywa będzie dla Was oznaczała jakby mniejszą zmianę, albo będzie, nawet jeżeli nie będzie to mniejsza zmiana, to Wy będziecie tutaj y, mogły taką większą równowagę w tym swoim życiu wprowadzić, niż by było, gdybyście wybrali tamtą opcję, pierwszą. Co ciekawe, te karty też mogą mówić o tym, że jeżeli, to będzie przekaz dla singli, jeżeli tutaj pisałyście z kimś na przykład na portalu randkowym, to w, i tutaj liczyłyście na rozwój tej relacji, to ona w październiku się nie rozwinie, nie będzie się rozwijała, bo mamy tutaj właśnie kartę tego e, wisielca. Może to być tak, że my, wy na przykład, jeśli chodzi o tą relację, chciałyście właśnie zrobić krok do przodu, chciałyście się bardziej otworzyć, bardziej zaufać, bardziej byłyście otwarte na to, że to jest ta osoba, tak, na którą tutaj czekałyście i w październiku, nawet jeżeli tej osoby u was nie ma, to bardzo prawdopodobne, że ona po prostu w październiku się pojawi i u was pojawi się po prostu taka chęć zmian swoich życiowych, tak, w związku z tą osobą, chęć tutaj zaufania, jakiegoś takiego, no generalnie stworzenia siebie pod tym kątem właśnie tej relacji na nowo. No ale wygląda na to, że w tym miesiącu tu się z tą osobą po prostu nie uda, że może być tak, że ta osoba albo nagle ten kontakt się zmniejszy, albo tutaj totalnie zniknie. Natomiast w tle tego wszystkiego widać, że pojawi się inna szansa, tak? Której, która po prostu będzie dla Was bardziej korzystna. Na początku, w momencie, w którym na przykład, nie wiem, poznajemy kogoś fajnego i bardzo się nastawiamy, to uważamy, no nie, no na razie nie chcę nikogo innego, ale bardzo prawdopodobne, że tutaj Wy Tak płynnie przyjdziecie z, tak naprawdę z pisania z tą osobą, tak, kiedy ta osoba nagle zniknie, odezwie się ktoś inny i, i się okaże, że to wcale nie jest ktoś mniej e, dla Was atrakcyjny niż ta, ta pierwsza osoba, tak? W związku z tym i tutaj właśnie m, bardzo prawdopodobne, że ta osoba w dwójce monet po prostu będzie dla Was, na tym będzie polegowa-, polegało właśnie to dopasowanie, tak? Że tutaj będzie oznaczało, że ta osoba będzie dla Was bardziej dobrana, że będziecie tutaj bardziej do siebie dopasowani, że będziecie tacy, często to też jest pokazane, zamiast monet jest yin i yang, nie? W związku z tym, yy, tak jak mówię, może się okazać, że osoba, którą na początku mm, będziecie brali pod uwagę, no to będzie, mówiąc wprost, nie wypał, natomiast osoba, która pojawi się później, będzie szansą od losu na to, żeby tutaj pewne rzeczy zgrać. No i przede wszystkim w tej relacji, w tej też, jeśli chodzi o tą osobę, będzie pomiędzy wami większa równowaga w dawaniu i braniu, czego mogłoby tutaj po prostu w tym pierwszym, w tej pierwszej opcji nie być. Moi kochani, jeśli chodzi o kartę radę, to kartą radą dla Was na ten miesiąc jest siódemka kielichów. No i właśnie jest to zachęta do tego, żeby nie brać pierwszej dostępnej opcji, żeby tutaj, jeżeli się będą dla Was różnego rodzaju opcje, a wygląda na to, że będą się pojawiały szanse, to żeby jak najbardziej te szanse obejrzeć. Oczywiście nie można zbyt długo zwlekać, dlatego że później <clears throat> wiadomo, jak, jak na przykład, nie wiem, piszemy z kimś i, i my po prostu nie jesteśmy zainteresowani, tak, albo zbyt długo pewne rzeczy przeciągamy, zastanawiamy się, to ta osoba widzi, że my nie za bardzo tutaj jesteśmy, może, że jesteśmy niezdecydowani życiowo, nie wiemy, czego chcemy i tak dalej, ale to jest zachęta też do tego, żeby jednak na spokojnie i przeanalizować pewne kwestie. I dodatkowo te siedem kielichów mówi, żeby nie oceniać od razu wszystkich, czy to będzie oferta, czy to będzie osoba, tak, w zależności od tego, u kogo, co to będzie znaczyło, nie oceniać książki po okładce. Czyli to, co nam się wydaje w pierwszym momencie najlepszą opcją, niekoniecznie taką musi być. Tak samo jeśli chodzi, że wy się nastawicie na jakąś zmianę życiową, jeśli chodzi o, o, o pracę jakąś nową, jeśli chodzi na przykład chcecie wyjechać i wybraliście sobie miejsce, może być tak, że pierwsza opcja, którą tutaj wybierzecie, wcale opcją najlepszą nie będzie i później yy, na dalszym etapie, kiedy ten projekt się zatrzyma, tak, te tutaj kwestie się zatrzymają albo się spowolnią w realizacji poprzez czynniki od Was niezależne, bo to są informacje z zewnątrz, Okaże się, że jest coś lepszego, tak? Że któryś z tych kielichów też, bo wy bardzo prawdopodobne, że jakąś tutaj, jeżeli tutaj będziecie coś wybierać, będziecie na przykład z kimś pisać i ten pierwszy wybór i tu nawet na stole będziecie mieli coś innego, bardzo prawdopodobne, że wybierzecie coś innego, a później los tak naprawdę poniekąd troszeczkę zdecyduje za was, bo tą opcję, to co pierwsze wybierzecie w październiku, od was odsunie i podsunie wam coś innego, co będzie dla was lepsze. Także moi kochani, jeśli coś tutaj nie będzie wychodziło, jeśli jakaś relacja się nie będzie rozwijać, jeżeli jakaś y, szansa zmiany y, nie wypali, nie płaczemy, bo pojawi się coś innego, co wy mogłyście na początku też na, mm, w pierwszym momencie wybierając po prostu albo nie zauważyć, albo odsunąć od siebie, a okaże się, że na przykład ta y, osoba, czy też ta propozycja jest lepsza. Bo te też, to też jest karta iluzji. Siódemka kielichów, poza tym, że jest kartą mówiącą o wyborze, tak, bo mamy te siedem kielichów, to popatrzcie, te kielichy mają to do siebie, siódemka kielichów ma to do siebie, że y, widzimy tylko kielichy, tak, i co to, co z nich wystaje. A może z nich, z nich wystawać to, co ktoś chce nam przedstawić. A w środku może być totalnie co innego. Najpiękniej opakowana książka może mieć najbrzydszą treść, a książka, która na początku się nie będzie podobała, może być naprawdę czymś wyjątkowym, tak? Także yy, też te kielichy mają to do siebie właśnie, że ten środek mają ukryty. I tak naprawdę, jeśli dostaniecie jakąś propozycję, wy się na, na to zdecydujecie, bardzo prawdopodobne, że nawet nie do końca będziecie znały tutaj szczegóły. Ktoś wam może coś oczywiście opisać, przedstawić. Niekoniecznie musi być to prawda, bo nie wiem, czy widzicie te kielichy jeszcze. Fajnie tu są pokazane, bo często też w większości talii jest po prostu pokazane są te kielichy. A tutaj jest jeszcze na potwierdzenie tej iluzji, one są tak troszeczkę tutaj w chmurach ukryte. No, ktoś tutaj widzi generalnie te kielichy, ale tu też jest podkreślona kwestia tej iluzji. Także moi kochani, może być tak, że w tym miesiącu możecie się w jakichś decyzjach dać porwać po prostu jakiejś iluzji stworzonej przez kogoś. I, i nawet, tak jak mówię, jeżeli podejmiecie jakieś decyzje, tak, zdecydujecie się na coś i to no, zostanie w pewien sposób wam odebrane, nie powinnyście nad tym za bardzo rozpaczać, bo pojawi się coś innego, lepszego, czego właśnie poprzez te obłoczki, tak, iluzje nie zauważycie albo nie wybierzecie, natomiast los wam w tym pomoże. Także moi kochani, nie oceniajmy w tym miesiącu, nie oceniajcie, drogie byki, chociaż byki to nie jest taki znak, który, który działa pod wpływem chwili, łatwo go oszukać, no ale wiadomo, każdy tam Czasem wybierze tak, a nie inaczej, niekoniecznie wybierze najlepiej. Także moi kochani, troszeczkę widać, że los w tym miesiącu będzie podsuwał Wam najlepsze rozwiązania, także nie buntujcie się, że zamiast tego, co chcecie, dostaniecie coś innego, bo po czasie może się okazać, że to był najlepszy, w cudzysłowie, zbieg okoliczności. Dobrze, moje kochane byki, ja Wam za, za to czytanie bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu ocenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.